Telewizor czy projektor? A może coś pośrodku? Oto Hisense Laser Cinema, czyli urządzenie będące czymś pomiędzy telewizorem a projektorem. Producent każe to urządzenie nazywać projektorem, dlatego że de facto nie ma w sobie wbudowanego tunera telewizyjnego, który pozwalałby na oglądanie telewizji, tak jak to robimy na tradycyjnym telewizorze. W tym odcinku sprawdzimy, jak to rzeczywiście jest i odpowiemy na pytanie, czym różni się od innych projektorów. Ja jestem Alo i zapraszam Was do oglądania najnowszego odcinka na kanale Technostrefa. Musicie wiedzieć, że ten odcinek zawiera współpracę reklamową z marką Hisense. Zacznijmy od tego, że domowe kina nie ograniczają się tylko do telewizorów. Szczególnie gdy mowa o możliwości wyświetlania obrazu od dziewięćdziesięciu do nawet stu trzydziestu cali, jak w przypadku sprzętu, który dzisiaj zobaczycie. To właśnie projektory mogą być szczególną gratką dla wszelkich kinomaniaków. Do niektórych wcale nie potrzebujecie dedykowanej sali kinowej czy sporo miejsca, by cieszyć się obrazem z projektora. Model, który widzicie, czyli P X jeden Pro, jest nieco większy od klasycznego projektora, który wymaga kilku metrów do wyświetlania obrazu o porównywalnej przekątnej. Jednak w jego wnętrzu znalazło się też wystarczająco dużo miejsca do zastosowania choćby porządnego zestawu audio. Dwa głośniki w systemie stereo o łącznej mocy trzydziestu watów R M S to całkiem niezłe wyposażenie, szczególnie że oferują wsparcie dla Dolby Digital i Dolby Atmos. Oczywiście nie będą w stanie dorównać pełnemu zestawowi kina domowego, ale do obejrzenia filmu po ciężkim dniu w pracy będą bardziej niż wystarczające. Ale żeby była tutaj jasność, możecie taki system podłączyć bez najmniejszego problemu. Mowa tu o kinie domowym. Na tylnym panelu, tym skierowanym w stronę ściany, znalazły się dwa gniazda H D M I w standardzie dwa jeden. Znalazło się także jedno wyjście optyczne, gniazdo U S B czy w końcu port Ethernet do przewodowego podłączenia internetu. A, no i jest jeszcze złącze zasilania. Przejdźmy jednak do tego, co jest tutaj najważniejsze, czyli obraz. Projektory, także te krótkiego rzutu, różnią się od klasycznych telewizorów jedną zasadniczą rzeczą. Matryce L C D, Q L E D czy O L E D wytwarzają światło, które trafia bezpośrednio do waszych oczu. Z kolei projektory generują światło, ale do oczu trafia ono dopiero po odbiciu się od jakiejś powierzchni. Może być to ściana, nie ma nic w tym złego, jednak najlepsze efekty uzyskacie przy zastosowaniu dedykowanego ekranu, który odpowiednio Ukierunkuje promienie światła, oferując doskonałe odwzorowanie kolorów czy kontrast. Hisense P X jeden Pro pod względem specyfikacji jest w stanie wyświetlać obraz w rozdzielczości cztery K, jednak to nie ten aspekt robi największe wrażenie, bo to urządzenie ma do zaoferowania fenomenalną przestrzeń barwową. Producent oferuje tutaj pokrycie palety barw B T dwadzieścia dwadzieścia i to w aż stu siedmiu procentach, ale tak na nasze to ponad miliard kolorów. Ten konkretny standard jest wykorzystywany na szeroką skalę przede wszystkim w filmach, ale coraz częściej także w serialach. Innymi słowy, za pośrednictwem tego projektora zobaczycie obraz w ten sposób, jak chciał tego reżyser. Nie zabrakło tutaj także wsparcia dla standardu H D R dziesięć i przy okazji musimy sobie właśnie porozmawiać o jasności. W przypadku projektorów jasność wyrażana jest w lumenach lub A N S I lumenach. Dla Hisense P X jeden Pro jest to wartość na poziomie dwa tysiące dwieście A N S I lumenów. Taki projektor może być dobrym wyborem dla osób, które chciałyby mieć kino we własnym domu. Jako że nie są w stanie przynajmniej na razie zaoferować jasności maksymalnej na poziomie porównywalnym do dobrych telewizorów, nie sprawdzą się w dobrze oświetlonym salonie za dnia. Są po prostu bardziej wymagające, jeżeli chodzi o ich wykorzystanie. Także, tak jak możecie zauważyć, w naszym pomieszczeniu również nieco zaciemniliśmy je, aby móc oglądać obraz z tego projektora. Jednak nie można im odmówić, że są w stanie zaoferować ogromny ekran o przekątnej nawet stu trzydziestu cali, jak ma to miejsce w przypadku tego modelu od Hisense. Oczywiście wszystko zależy także od szerokości i od odsunięcia od ściany tego projektora. Tak jak widzicie, w przypadku mniejszej czy węższej R T V-ki lub jakiegoś miejsca, na którym położycie ten projektor, obraz będzie nieco mniejszy, natomiast gdy go odsuniecie od ściany bardziej, ten obraz zacznie się powiększać. Jednak żeby nie było, że dramatyzuję tutaj z powodu niskiej jasności. Światło odbite od jakiejś powierzchni może być generalnie lepsze dla naszych oczu. Nie chodzi tutaj tylko o obecność światła niebieskiego, ale i o samo wyświetlanie obrazu, które nie powinno tak męczyć naszych oczu. Jak przystało na sprzęt tej klasy, na pokładzie nie zabrakło także systemów, które wykonują kalibrację za Was. Ta w końcu jest konieczna, by wyświetlać prawidłowo obraz i zniwelować zniekształcenia. Do tego procesu używamy naszego smartfona. Oczywiście kalibrację można przeprowadzić także manualnie. Hisense zamontował tutaj także dodatkowy specjalny sensor, który wyłączy laser, jeżeli ktoś znajdzie się zbyt blisko urządzenia. Z kolei jeżeli chodzi o żywotność laserów, czy jak kto woli źródeł światła, tutaj producent mówi o co najmniej dwudziestu pięciu tysiącach godzin czyli ponad dwunastu tysiącach filmów. No dobra, ale trzeba sobie odpowiedzieć na podstawowe pytanie, dla kogo jest ten projektor. Przede wszystkim dla tych z Was, którzy chcieliby mieć kino we własnym domu. Za sprawą zintegrowanego systemu Android T V oraz dostępu do najróżniejszych serwisów streamingowych, Hisense P X jeden Pro pozwala cieszyć się najróżniejszymi produkcjami w wysokiej jakości i to z dodatkowym bonusem, jakim jest wrażenie oglądania filmu w kinowym stylu. Natomiast warto tutaj podkreślić jeszcze jedną rzecz. Ten model ma pewne ograniczenia, jeżeli chodzi o granie. Szczególnie dla tych z Was, którzy posiadają najnowsze konsole nowej generacji. Co prawda, znajdziecie tutaj dedykowany tryb gry czy technologię A L L M, ale częstotliwość odświeżania jest ograniczona do sześćdziesięciu herców, a input lag wynosi trzydzieści milisekund. Z grami dla jednego gracza, w których cieszycie się rozgrywką, nie powinno być większego problemu, ale w tytułach, które są nastawione na rywalizację, może być tutaj trochę gorzej. Podsumowując, myślę, że Hisense P X jeden Pro to ciekawa alternatywa dla klasycznych telewizorów czy projektorów. Co prawda nie jest idealna, ale kusząca też pod jednym zasadniczym względem – ceną w stosunku do rozmiaru ekranu. Ten model, tak jak już mówiłem, jest w stanie wyświetlić obraz o przekątnej od dziewięćdziesięciu do nawet stu trzydziestu cali i nie wymaga przy tym ogromu miejsca. Aktualną cenę tego sprzętu możecie sprawdzić, klikając w linka, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Warto też mieć świadomość, ile trzeba zapłacić za telewizor w takim rozmiarze, który ledwie zbliżyłby się do przekątnej oferowanej przez ten projektor Hisense. To tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Technostrefa, no i sprawdzić nasz najnowszy film. Do zobaczenia!